Siemano, witam Was po dłuższej przerwie. Znajduję się obecnie nad wodą w Siepietnicy. Jest to taka komercja P Z W. Dość spora woda, dlatego ją lubię. Są takie miejsca, gdzie Okej. Okay. Tak więc kończąc wypowiedź, są tutaj miejsca, gdzie można się zaszyć. Ludzie tutaj nie lubią chodzić, bo jest daleko. No ale dzięki temu, że ludzie tutaj nie lubią chodzić, jest, jest ciekawa zatoka, gdzie ta ryba tutaj bardzo często przesiaduje i, i często stąd się ją łowi. Dzisiaj akurat testuję dwa nowe haki, które dostałem do testów. Są to haki zagranicznej firmy, rodem z, <clears throat> przepraszam, rodem z Anglii. Prawdopodobnie za niedługo zostanie uruchomiona dystrybucja tych haków u nas w kraju. Hak, jaki dostałem do, do testów, jest to taki typowy hak do Chodriga z prostym ostrzem, więc jeden zestaw, jak sami się domyślacie, to Chodrig. Klasyczny, bez, bez udziwnień, krótki przypon, kilkucentymetrowy, z popkiem, popkiem zalepionym pastą. Drugi zestaw jest troszkę kombinowany, ponieważ hak służy do przynęt pływających. Jest on o tyle ciekawy, że ma zagięte ostrze do środka. Ja pozwoliłem sobie wykorzystać go do przyponu Kombi Rig. Troszkę pokombinowałem. Zrobiłem taką przynętę zbalansowaną, czyli taką zeróweczkę, ona tańczy delikatnie nad dnem. Dlaczego Kombi Rig? Dlatego, że no muszę tutaj posłać zestaw dość daleko. Ten sztywny odcinek jest dość spory, więc nie mam tutaj ryzyka, że mi się to splącze. Druga rzecz, no to zagięte ostrze, które bardzo często sprawdza mi się w tego typu miejscach, gdzie jest dno kamieniste, ten zbiornik jest starą pożwirownią, więc tutaj jakby ryzyko, że te haki się szybko stępią, jest dość spore, no i w zasadzie tak jest przy prostych ostrzach, te haki bardzo szybko się tutaj tępiły i dlatego tutaj staram się korzystać z tych haków z zagiętym ostrzem do środka.
Liczę na to, że uda się zrobić jakieś branie. Byłoby super, gdyby się udało zrobić na obu zestawach. Wtedy jakby przetestowałbym te oba haki, sprawdził jak, jak, jak zapinają, czy zapinają, co dzieje się po braniu, po rybie. I wtedy będę mógł ocenić w jakiś taki realny sposób te haczyki. Bardzo się cieszę, że po dotarciu na to łowisko nie stwierdziłem tutaj, iż karp się wyciera. Miałem takie lekkie obawy, że jeżeli tu przyjadę, karp może być w tarle, ponieważ wszystko obecnie jest mocno opóźnione, to przyroda jakby dopiero powoli startuje ze względu na pogodę. No maj był bardzo zimny jak, jak na maj, więc tak jak mówię, te obawy zostały rozwiane zaraz po tym, jak, jak zobaczyłem tą wodę, że, że no przy tych strefach przybrzeżnych w tej zatoce tutaj nic się nie dzieje i wydaje mi się, że karp jeszcze żeruje. E, tak więc liczę na, na to, że w nocy uda się zrobić jakieś branie. E, będę mógł coś więcej, te, więcej powiedzieć na temat tych haków. E, wy będziecie mieli co, coś ciekawego do oglądania.
Scarlet. So this is what they talk about when they say broken hearted. Thought I was a together kind of person, the type who had a handle. As fate would have it, I'm exploding like a Roman candle. And it's pretty in the sky. Such a beautiful way to die. But I want my sparkle back. Why does it always fade to black?
Ok, witajcie po nocy. W nocy udało się złowić kilka drobnych ryb, nic konkretnego. Miałem też kilka, kilka spinek. Myślę, że to jest jakieś dwie, trzy, dwie, trzy ryby. Tutaj jakby wydaje mi się, że to nie jest wina haków, aczkolwiek specyfiki tego dna i tego, jak to tutaj wygląda. Przy dwóch, przy dwóch spinach czułem ewidentnie, jak żyłka, zestaw idzie po, po kamieniach, no i po chwili było pusto. No, tak jak powiedziałem, tutaj dość często te ryby lubią spadać i to nie jest jakiś mankament, który pojawił się znienacka. Żeby nie przedłużać, ja już zaczynam pakowanie, będę się powoli zwijał. Jeżeli uda się coś jeszcze złowić, zobaczycie. A na ten moment do zobaczenia w kolejnym epizodzie.